Siema, witajcie w kolejnym odcinku testowym boosterów. Tym razem do testu weźmiemy sobie akurat Yabera YR800. Teoretycznie 2500 A. No i zobaczcie, mamy Fiestę. Przekręcam zapłon. No i nic. Zupełnie nie reaguje. Rozładowany zupełnie. Akumulator, no jest tam pod maską. Rozładował się, bo niestety no, to troszkę było nieużywane. No to co? Trzeba by przystąpić do rozruchu i do testu. Bierzemy naszego boosterka. O, najbardziej nie lubię tych zatyczek. Booster jest. Kable włożone. To można działać. Akumulator, jak widzicie, jeszcze oryginalny fordowski. Auto z 99 bodajże roku. No, już na zielono nam pikło. Więc można będzie odpalać. Dioda immo miga. Świece żarowe się grzeją. Jeszcze za słabo. Dobra, druga próba. Zwróćcie uwagę, że tu jest kompletnie rozładowany akumulator, że on nie miał w ogóle napięcia i booster niekoniecznie chce go rozpoznawać. Niestety te boostery mają taką wadę, że nie chcą działać na sztywno. O, wypinanie tych przewodów też nie jest zbyt fajne. No dobra, jak już wypiąłem. Świeci. Dioda immo miga. To spróbujmy. Jak widzicie, za drugim razem już odpalił. Za pierwszym razem problemem było to, że znowu akumulator był wyładowany zupełnie do zera i po prostu booster nie rozpoznawał, rozpoznawał zwarcie na instalacji, tak, zwarte obwody w akumulatorze, dlatego nie chciał puścić prądu. Ale jak widzicie, odpalił.
Dzisiaj jest dosyć zimno, bo mamy minus kilka stopni. Nie chcę was skłamać, ale rano było minus 11 stopni, w tej chwili jest około minus 6, minus 7, albo nawet minus 8. I co? Tak jak widzicie, booster odpalił auto. No akurat nam nie pokazuje, ile zostało procent, ale to może zrobię mały update w domu, już napiszę tylko i wrzucę film. No jak widzicie, Fiesta chodzi. Zaraz sobie zobaczymy jeszcze, jakie ładowanie daje. Akumulator no, był całkowicie rozładowany, tak jak widzieliście. Mam ze sobą akurat woltomierz, więc sprawdzimy, jakie ładowanie ma. 13,7 V. Tak jak widzicie, włączona jest klimatyzacja, włączone jest ogrzewanie, włączone są światła mijania. I przypominam, że... Aha, jeszcze ogrzewanie tylnej szyby. 13,7, 13,8 V. No, zobaczcie, alternator bodajże 70 A i akumulator, żeby was nie skłamać, bodajże 70 albo 72 fordowska. A w standardowej obudowie 175 na 175 na bodajże 278 mm. I co? To było na tyle. Jadę troszeczkę się przejechać, ją rozruszać, żeby była gotowa na przegląd. Jeszcze sprawdzić, czy wszystko jest ok. Także Yaber się jak najbardziej spisał. Teraz jedzie do domku się podładować. A ja chwilkę się przejadę. Zobaczymy. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej.